Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaprasza w ten weekend na dwa warsztaty. Jeden dla dzieci, które będą mogły nauczyć się robienia sałatek, drugi dla pań, którym zostanie zaproponowana lekcja szydełkowania haftem brazylijskim.
Zapraszamy bardzo serdecznie dzieci na kolejny warsztat, tym razem warsztat kulinarny, Kuchnia jak u babci, w najbliższą niedzielę o godzinie 11. Mam nadzieję, że dzieci chętnie wezmą udział w takim warsztacie, same będą je przygotowywały. Ilość miejsc jest ograniczona, ponieważ na warsztacie z babcią Czesią i jej koleżankami możemy gościć tylko 15 osób. Zapraszamy serdecznie, aby zapisywać się już na Messengerze, ewentualnie na zapisy @mok.gniezno.pl. Serdecznie zapraszamy o godzinie 11 w niedzielę.
No to jeszcze uchylmy rąbka tajemnicy, jakie sałatki będą w tym menu.
A to już babcia Czesia. Zdecydowanie mam nadzieję, że będą bardzo zdrowe. Wiem, że będzie też w tym awokado. Wiem, że będziemy i pomarańcze, i grejpfruty, które może mniej słodkie, ale bardzo zdrowe. Także naprawdę te sałatki z naszych polskich owoców i nie tylko. Atrakcją będzie przygotowywanie przez dzieci. Oczywiście zapraszamy całe rodziny do udziału w warsztatach, ale przede wszystkim dzieci. No, myślę, że działania w kuchni dla dzieci to wielka atrakcja i będzie można się tego nauczyć.
Warsztaty są dla dzieci od lat 6, a to już druga propozycja dla znacznie starszych.
Zapraszamy na trzecią odsłonę warsztatów haftu brazylijskiego. Tym razem oprócz tego, że uczestniczki będą mogły poznać kolejny, trudniejszy już dużo ścieg, to chciałabym, aby miały możliwość jak gdyby połączenia tego wszystkiego, co do tej pory się nauczyły. Gdyż nie wątpię, że przyjdą częściowo panie, które już tutaj były, bo same się o to dopytują. I to tak jak z literami w szkole. Najpierw się uczymy liter, a potem składamy z nich wyrazy. I chciałabym, aby teraz podczas najbliższych warsztatów właśnie mogły poznać, zobaczyć, jakie możliwości daje rzeczywiście haft, gdzie możemy łączyć różne elementy lub w różny sposób je stosować. Tak więc to jest jak gdyby trzeci level. Zresztą panie ostatnio się śmiały, że mają za sobą pierwszą i drugą klasę. No więc zapraszam do trzeciej klasy warsztatów haftu brazylijskiego w najbliższy piątek o godzinie 18. Oczywiście też bardzo prosimy, aby panie dokonywały zapisów, gdyż liczba miejsc jest ograniczona. Haft brazylijski charakteryzuje się tym, że jest to haft wypukły, przestrzenny i jest bardzo kolorowy. No i przede wszystkim haftujemy za jego pomocą motywy roślinne. Natomiast umieszczać go możemy dosłownie wszędzie.
I tu uwaga, te warsztaty są odpłatne. Za udział w nich trzeba zapłacić 50 zł.